Powiedz coś, mama.
Dzień dobry.
Sprawa wygląda tak. Powiedziałam wam na jednym moim shorcie, że w tym tygodniu będą w czwartek o 20 i w piątek o 20. Więc ten, kto uważnie mi tutaj słucha na moich shortsach, a będzie wiedział, że jest teraz live. O! Wiktorii!
Tylko taki 10-minutowy.
Pozdrawiam wy, ponieważ że widać, że słuchasz moich przypnij wiadomość oczywiście. Jesteś przypięta, moja droga. Nie wiem, ile nas tu będzie w ogóle. Ale pogadamy sobie. W takim razie jesteś moją besties. Pogadasz sobie ze mną na kamerkę, dobra?
Wszyscy się teraz muszą uczyć, bo na pewno przekładają się do ocen końcowych.
Tak. O, ogólnie sprawa wygląda tak, bo jest już więcej osób. Sprawa wygląda tak, że słuchacie moich... O, hej, Helka. Hejka. Sprawa wygląda tak, że ten, kto mnie słucha moich shortsów, to wie, że zrobię live'a jutro i dzisiaj. Więc no, nie mogę dawać numerów mojego telefonu. Wiem, wiem, tutaj ładnie przypięłam.
Jak zwykle ja.
Nie mogę pozdrawiać, wiecie o tym. Ej, chcecie, żeby mi banowali, żeby jutro nie było? Ja piszę na polskie wypracowanie. Kurde.
Gaz 40%.
Boże! No ale mówimy o gazie. Drożeje? Już drożej się nie dało? Nie wiem. Ale ten. No, pogadamy sobie chwilę. Czemu nie możesz pozdrawić? Bo mi banują wtedy.
Ewcia ma kartkówkę z techniki i sprawdzian z matematyki.
I sprawdzian z matematyki zaległy.
Dzisiaj miała kartkówkę
Ale ja jutro go nie napiszę.
z przyrody.
Ja jutro go nie napiszę.
Czemu? Dlaczego?
Ponieważ, że nie ma jutro dodatkowej matematyki, a pani mi nie pozwoli pisać na lekcji.
Tak? O, to będziesz miała fakturę.
Będę mogła się jeszcze pouczyć essa. O Boże, jaka jestem cringe'owa. Nie.
<laughs>
Mówię to do jednej dziewczynki z mojej klasy. Ty wiesz, nie mogę iść jutro z tobą do galerii, bo okazało się, że mam dodatkową matematykę zamiast wczoraj. Więc B.
Jakie masz plany na weekend? Szkolenie. W sobotę i w niedzielę.
Szkolenie w sobotę i niedzielę?
No bo masz lekcje, masz indywidualne.
Z czego masz sprawdzian z matmy? Ja mam z geometrii. Ty git.
Myślałam, że Amcik mi coś napisała, Boże. Melunia, przepraszam.
Czy zdałaś kartę rowerową?
Jeszcze nie chcę zdawać. Nie lubię techniki. Nie wiem czemu. Jakoś mnie to nie fascynuje. Umiem jeździć, prowadzić auto. Tak, moi drodzy, ja mam auto. Ja mam swoje oczywiście mały kabriolet.
O, idziemy w sobotę nim pojeździć. Więc dasz relację na pewno.
Właśnie dam relację, jakiego mam kabrioleta.
Na benzynę.
Tak jak Kostek. Kostek zmienił auto, by the way. Czarny Mercedes kabriolet. Więc mam takie samo auto jak Kostek. Jej! Czyżby to był przypadek? Nie. Masz kota. Ej, ogólnie wiesz o tym, nie mogę powiedzieć twojego imienia, bo mnie zbanują. Wiesz o tym, dziewczynka z mojej klasy, moja przyjaciółka najlepsza. Ty wiesz o tym, ja ci pokazałam tego kota, jak on mnie śledził, a ona mówi, bo rozmawialiśmy pół godziny na kamerce, Ewa, jak go wołasz, to do ciebie przychodzi. No, tak. Pięknie wyglądacie. Jest tu ktoś ze mną? <laughs>
<laughs>
Do której klasy chodzisz? Ej, mamy nowych fanów. Moi prawdziwi fani wiedzą, że chodzę do czwartej klasy, ale jeśli jesteś nowa, to do której jest live? Wiesz co? Jeszcze tak 5 minut.
Ile z...
5 minut, 5 minut. Lubisz Gen Z? Boże, kocham Gen Z. Ej, bo jest taka jedna dziewczyna, która udawała, że jest w Gen, że będzie w Gen Z. Zdenerwowało mnie to. Znaczy dzisiaj ogłosiła, że nie będzie Gen Z. No bo, no, jak bez zapowiedzi by nam Friz to zrobił, no masz psa. Oj, dużo nowych fanów. Kto jest nowy, wysyła pieska. Kto jest nowy, wysyła pieska. Na moim kanale. Obserwuje mnie i nowy, po prostu. Nowy. Nowy na moim kanale wysyła pieska. O! O! Twoja mama wygląda na 21 lat. Wyglądasz, mama, na 21 lat. Mamy bardzo dużo nowych tych i za co wam dziękuję. Tobie dziękuję. Siedzisz tu, widzę cię. Nie, no nie widzę, ale... Ej, wiecie co dzisiaj zrobiłam? Mogę powiedzieć, że co... No dobra, skapniecie się.
A ja nie wiem, co ty zrobiłaś.
Będę miała aparat we wtorek. Jakiś dziwny pan tam szedł.
Pomóżcie Ewci wybrać kolor aparatu.
Właśnie, srebrny czy złoty mam mieć aparat? Mówcie, piszcie tam. Ja się was słucham, a sama nie wiem, no. Złoty czy srebrny mam mieć aparat ortodontyczny? Już mam gumeczki tam z tyłu założone. O, jak mi żyły widać, boż. Złoty czy srebrny?
Ale to nie taki złoty, jak wam się wydaje, tylko po prostu taki srebrny, przełamany złotem.
Tak. Złoty, no.
Wygląda jak srebrny, ale on bliżej...
Jest złoty.
Mhm.
Ej, wiesz co pan Krzysztof powiedział?
No.
Że on powiedział, tata ci założy aparat ortodontyczny, żebyś się z chłopakami nie całowała. Tak powiedział.
Srebrny, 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 złoty. Ile twoja mama ma lat? 100. Złoty. Nie no, 38. Złoty. Zrób głos albo coś takiego, co? Nie rozumiem.
A zrób głos albo coś takiego, pewnie o tego shorta chodzi z pieskiem. Nie, to był żart i ja nie wiem, jak można go nie zrozumieć.
Ej, szczerze mówiąc, chyba pójdę w srebrny jednak. Myślałam, że pójdę w złoty, moja mama mi też tak powiedziała, ale ja tańczę i myślę, że na parkiecie będzie lepiej wyglądał srebrny. Z różowymi gumeczkami. No ale ja jeszcze nie wiem. Mam tutaj, one mi się przebijają przez dziąsło, tak to boli.
W pierwszy dzień, drugi, trzeci będzie cię bardzo bolało, jak założysz, ale najpierw zakładamy górny łuk, więc nie będzie tragedii.
Tak. Tutaj te wszystkie będę miała na aparacie właśnie.
A po dwóch tygodniach kolejny, dolny.
Będę aparatowa dziewczyna.
Takiej dokuczaliście w tym internecie.
Będzie oczywiście z tego strony. To tylko do no sticks up on clock don't stop.
Tak dokuczaliście Ewci z tymi zębami. Naprawdę, jak mogliście?
Nie no, to już było w moich planach. Mam od dawno zrobić sobie aparat.
Tak, to oczywiście nie przez was, ale ja się dziwię, jak możecie sobie tak dokuczać w internecie? Anonimowo.
Gen Z czy Wersow?
Tak brzydko mówić, dzieci do dzieci.
Gen Z czy Wersow? Ej, by the way, dzisiaj, nie, no nie dzisiaj, ale kiedyś moja mama mi obiecała, że obejrzymy razem Akademię Pana Klaksona na Netflixie. Bo ja byłam w kinie, ale moja mama nie była. Byłam sama z moją koleżanką w kinie. One sobie poszły po sklepach, a no, my sobie zostaliśmy w kinie. No i ten. I właśnie. Chomik czy królik?
Ile zarabiasz dziennie? Różnie, nieważne ile, ale różnie. Raz lepiej, raz gorzej.
Mogę powiedzieć ile?
Nie, na pewno nie możesz powiedzieć, no coś ty, Ewciu, to jest tajemnica.
Dobra. Dużo, bardzo dużo. Gdzieś ktoś dzwoni. Dobra, w której klasie jesteś? Co tam? Wszystko dobrze, szczerze. Nie gram już w Brawl Starsa, bo mi zajmował...
Masz wszystkie stałe zęby, tak.
Poczekaj. Nie gram w Brawl Starsa, bo mi zajmował dużo gigabajtów. Ile masz lat? Lubisz robić makijaż? Makijaż się pisze przez RZ. Tak? Bo ktoś napisał przez Ż z kropką.
Że z kropką. Poczekaj, makijaż.
No dobra, nieważne. Blackpink, Brazylii. Niestety muszę kończyć, papa. Wielka szkoda. Papa! Jaka jesteś twoja ulubiona gra? Ej, wiecie co? Ja nie gram w gry. Jak byłam na wakacjach, to jak leżałam sobie na rzeczku, to tam grałam, ale...
Nie. Ej, moi drodzy, bo niektórzy...
Makijaż się przyjdzie Zestresowałam się przez ciebie.
Poczekaj. Poczekaj, mamo, bo teraz moja mama ostatnio powiedziała, że ja ją zawsze przerywam jej na live'ach, a ona teraz mi przerywa.
Nie
Tak to jest z mamami właśnie. Moi drodzy, ktoś mnie znalazł na TikToku, to nie jestem ja. To nie jestem ja, moi drodzy. To mi piszecie, Ewcix, uwielbiam cię. Ktoś po prostu skopiował mój film. Też widziałam to konto. On skasował już wszystkie filmy, skopiował mój film, wkleił serduszko, że niby haha, to jestem ja, ale nie pokazuję twarzy na TikToku, bo się boję, że ja TikToka nie mam konta. Właśnie! Nie mam TikToka, nie mam konta!
Jaka jest twoja ulubiona piosenka?
Nie powiem. To nie jest piosenka z przekręcenia, ale... No dobra, przester. Od Bambi. Straszne. Masz wszystkie stałe zęby? Tak. Gumeczki mam założone. Mogę pokazać? Tutaj. Na niebie. Au! Wbiłam sobie pazurem mocniej w dziąsło.
Nie ma Ewcia chłopaka. I przez najbliższe lata na pewno nie będzie miała. Ewcia się chłopakami nie interesuje.
Właśnie. Nie, no jeden taki mi się podoba. Ale on nie jest w moim wieku. Nie jest z mojej klasy, nie jest z mojej kuźni tańca. Jest ode mnie o paręnaście lat starszy w sumie.
<laughs> Ewcia ma idola. O, on...
Nieprawda! To będzie mój mąż. Jakby dorosła.
To jest idol Ewci, a nie chłopak.
Wow, ale mamo, to będzie mój przyszły mąż. XD. Jak masz jakiś cel, no stoka by się przydało, moi drodzy. To ej, tu mam drożdżówkę. Jej. Ej, wiecie co się dzisiaj od mojej przyjaciółki Niny? Pozdrawiam. A jeszcze Henka. Wiecie coś dowiedziałam, że jak będę miała aparat, we wtorek i nagram z tego shorta, kurde, miałam wam zrobić niespodziankę, że będę miała aparat, ale dobra, nieważne. Kolekcjonujesz buty? Wiesz co? W dwóch parach chodzę. Moje ulubione kampusiki, które mam tutaj na nóżkach i adidasy jedne. Be like. Brzmi teraz jak vlog Lexi. Ale ten. Czy wierzę w Boga? Sytuacja jest taka.
Nie chodzę na religię. Ale już wam tłumaczę dlaczego. Ja po prostu nie lubię naszej siostry ze szkoły. Ona mnie przytłacza, szkoła mnie przytłacza. To są moje cele. Więc no. W sumie, ale chodziłam na religię. Przez 3 lata. I wierzę w Boga. Z jakiejś, w sumie to jest tak na pół na pół. Z moją...
Siostra przekraczała granice po prostu. Nie w tym złym znaczeniu.
Ja mogę powiedzieć, że ja nie lubię chodzić do kościoła.
Jak to nie lubisz, Ewciu?
No co?
Wiesz,
Że dobra.
przecież tata się obrazi.
No wiem, ale ja...
Nasz tata jest bardzo wierzący.
Niektóre msze są fajne, niektóre nie. Tak powiem. Niektórych po prostu nie umiem zrozumieć i tyle. To może też dlatego, że jestem dzieckiem i nie mam rodzeństwa. Nie chciałabym mieć. Chyba że Helenkę. Albo Ninę. To takie bym mogła mieć. Masz rodzeństwo? Nie. Mam dziś urodziny!
Ewciu, musisz się żegnać, bo idziemy się uczyć.
To pozdrawiam. Dobra, ja się muszę lecę uczyć znaków drogowych. Pa.
Pa.